Witam panowie i panie, z tej strony Imir, jak wiecie lub nie, ja zawsze mówię, że Counter-Strike dwa moim zdaniem oczywiście jest dosyć mocno rozwalony. Wiadomo, że każda gra będzie miała bugi, niestety tego nie unikniemy, ale uważam, że w grze e-sportowej, no w której gra się majory, w której gra się poważne turnieje, w których dostajecie no potężne pieniądze, takie glitche wypuklają się jeszcze bardziej. Także no moim zdaniem też po prostu powinno się o to dbać o wiele bardziej, żeby w grze nie było przynajmniej tak poważnych glitchów. No i co wam mogę powiedzieć, no aktualnie na ekranie pojawia wam się prawdopodobnie ten glitch, jak on wygląda. E, o co w nim chodzi, może wytłumaczę mniej więcej ludziom, którzy nie kumają, bo lata on teraz aktualnie po zagranicznym internecie, jeżeli chodzi o Counter-Strike'a dwa, w Polsce jeszcze nie jest jakiś super głośny ten temat, wydaje mi się. Dzięki jednemu bindowi możemy po prostu ślizgać się po ścianach i ślizgać się po prostu po różnych takich specyficznych miejscach. Jak widzicie na klipie, e, między innymi można się ślizgać po prostu w taki sposób, że no jakbyście jeździli po prostu deską, tak jak Tony Hawk. To strona ze skinami, która na rynku jest już z nami od dwa tysiące piętnastego roku, możemy na niej otwierać skrzynki, w tym jedną codzienną darmową. Oprócz samego otwierania skrzynek możecie też spróbować Case Battle, a jeśli nie podoba wam się jakiś skin, który wydropiliście, to możecie go wymienić w Exchangerze bez żadnego problemu. Strona oferuje również różnego rodzaju eventy, więc polecam być z nią na bieżąco. Użyj mojego kodu IMIRR, dostaniesz za niego dwa pięćdziesiąt i dziesięć procent do doładowania. Pamiętaj, że strona jest przeznaczona dla osób tylko powyżej osiemnastego roku życia. Mega dziwny glitch, który szczerze wydaje mi się, że powinni zalatać jak najszybciej. Nie jest nie wiadomo jak szkodliwy oczywiście, żeby nie było, chociaż wydaje mi się, że w odpowiednich rękach, a ja nie jestem tymi odpowiednimi rękami, żeby nie było, ale w odpowiednich rękach, kiedy ktoś potrafiłby go wykorzystać, wydaje mi się, żeby był mega, mega szkodliwy i można odkryć naprawdę ciekawe spoty. No i podejrzewam, że im dłużej będzie po prostu w Counter-Strike'u dwójce, tym gorzej będzie dla nas, no bo będą coraz bardziej odkrywać właśnie te dziwne takie spoty, w których można go wykorzystywać. W ogóle jak mogę cię prosić, to zostaw łapkę w górę w celu podbicia zasięgu tego odcinka, będę mega, mega wdzięczny. Jeżeli chodzi o mnie, no to próbowałem bardzo długo, jak widzicie, bo te klipy po prostu nagrywałem wcześniej, e, używać tego glitcha na Nuke'u, e, jest bardzo popularny oczywiście glitch. No i też widziałem, że na Vertigo jest pełno tych spotów, no między innymi na Vertigo macie ten taki ślizg z rampy, gdzie możecie się pobawić w Tony Hawk'a, jak widzicie na załączonym materiale po prostu. Teraz pewnie zapytacie się, jak używać tego binda. E, otóż jest to dosyć, szczerze powiedziawszy, ciężkie, przynajmniej dla mnie. No ja nie mam takiej dużej klawiatury i generalnie problem jest taki, że żeby to poprawnie zbindować, musicie sobie to zbindować niestety na inny klawisz niż macie odchodzenia. Czemu? No bo jeżeli zbindujecie sobie po prostu te bindy na klawisz odchodzenia, no to nie będziecie mogli chodzić, bo to są jakby oddzielne bindy. Jak widzicie, ja próbuję robić coś takiego po prostu tutaj, że rozpędzam się, patrzę w ścianę i staram się tak patrzeć leciutko pod kątem, troszeczkę tak, nie wiem, kręcę tym celownikiem, żeby złapać ten punkt, o który zahaczę. W momencie, kiedy skaczę, puszczam wszystkie klawisze, jeżeli chodzi o ruch, tylko używam myszki i używam binda.
W moim wypadku akurat, żeby po prostu ten bind był skierowany w lewą stronę. Swoją drogą binda macie też w opisie, macie oczywiście do oryginalnego autora, od którego ja to wynalazłem. On chyba nie jest autorem jakby e, samego tego exploita bądź też glitcha. On tam chyba został wynaleziony przez jakąś grupę exploiterów czy coś takiego. Nie wiem, aż tak nie zagłębiałem się szczerze na to, no ale ja wam podeślę po prostu materiał, który ja znalazłem i dla mnie jest pierwotnym, powiedzmy, autorem, bo nie mogłem się dokopać jakoś super głębiej, bo też jakoś chyba nie chcieli się zbytnio chwalić tym glitchem, bo się po prostu bali, że zostanie załatany. No i chciałem was ostrzec ogólnie, bo nie jestem pewny, a nie chcę ryzykować. Jak coś, to jest szansa, że możecie dostać za tego, za używanie tego glitcha po prostu VAC bana, więc generalnie raczej potestujcie sobie go gdzieś prywatnie, jeżeli macie jaja, no to oczywiście testujcie go sobie publicznie. Ja osobiście tego nie polecam. Mm, mam nadzieję, że Valve oczywiście naprawi tego glitcha jak najszybciej, bo no jest <laughs> tragiczny, nie oszukujmy się. Znając ich tempo, no to prawdopodobnie naprawią to za najwcześniej tydzień, może nawet dwa. No i co, no ja będę chętnie obserwował tego glitcha, jeżeli wynajdę jakieś nowe rzeczy, w sensie może nie ja koniecznie, ale jeżeli ktoś coś wynajdzie, chociaż się pewnie też troszeczkę pobawię tym glitchem na różnych spotach, może coś wynajdziemy, no to po prostu, kurczę, chętnie się z wami tym pochwalę, no bo lubię się chwalić takimi rzeczami. Też uważam, że powinno być to troszeczkę bardziej nagłaśniane, jeżeli coś jest odwalone przez Valve, czyli nie załatane jak najszybciej, no bo naprawdę, no to powinno być po prostu jak najszybciej załatane przez Valve. No to lubię to nagłaśniać, żeby nie było później gadane, że ja tylko chwalę Valve. Dużo osób tak zakłada, że jak nagrywam o C S-ie, to znaczy, że po prostu tylko ich chwalę, a ja raczej jestem taki, że jeżeli Valve robi coś dobrze, no to ich nagradzam, a raczej po prostu pochwalam niż nagradzam, bo to jest złe słowo. A jeżeli robią źle, no to ich opierniczam. No bo uważam, że tak powinno się po prostu robić. Nie powinno się mówić tylko dobrze o czymś, jeżeli nawet coś lubisz, bądź też tylko źle, jeżeli czegoś nie lubisz. Raczej starasz, powinno się według mnie przynajmniej starać szukać pozytywów w tym, czym po prostu gadasz. Taki bonusowy klip na koniec. Yy, znalazłem coś takiego jak New False Positive Ban, czyli że po prostu fałszywe bany za to, że alt-tabujemy grę. I popatrzcie, chodzi o to w tym klipie, że po prostu gościu sobie tutaj alt-tabował gierkę. Przewiniemy sobie za chwilę. O, i tutaj zaraz dostanie komunikat, że to wam pokażę może na lepszej rozdzielczości, oczywiście na prywatny, no bo tutaj mi kurczę to nie działa zbytnio. V A C banned from secure server. Co jest ciekawe w tym klipie, nie wiem, czy to jest jakiś bejcik czy coś. Generalnie jeżeli chodzi o tę stronę C S dwa V A C Coin, oni tutaj raczej w miarę legitne info podsyłają, ale jak zobaczyliście ten klip poklatkowo, no to tutaj możecie zauważyć, że jest coś takiego jak jakiś Warstore Cache Login, to obstawiam, obstawiam, bo nie jestem pewny, możecie mnie poprawić oczywiście w komentarzach, jeżeli się mylę, ale wydaje mi się, że to jest po prostu szybki swapper kont i tutaj jest jeszcze ikona na dole, jak widzicie, jakiegoś cheata, przynajmniej to wyłapali ludzie, którzy tutaj komentowali. O właśnie, nie wiem, co to jest za cheat, ja się nie znam, ale tutaj nawet jak sobie wyszukamy, o, włączę na chwilę kamerkę, żebyście zobaczyli, bo jestem na tyle leniwy, że nie chcę się jej przesuwać. E, Reborn Info Cheats Net, coś takiego, także generalnie jeżeli o to chodzi, no to tutaj raczej wziąłbym ten klip jako bejcik typowy, że to nie jest raczej faktyczny ban za alt-tabowanie, raczej za alt-tabowanie z cheatami. I tak to wygląda według mnie.